Na granicy snu i dnia słońce niesie złote słowa. Twoja droga świeci jasno, każdy dzień to nowa głowa. Idziesz pewnie przez swój czas, każdy krok to ciepły blask. Nie potrzeba map i bram, gdy serce śpiewa, jestem tam. Mm, promień słońca we mnie gra, jak latarnia w sercu drogę ma. Jestem szczęśliwa, wiem, w moich dłoniach światło, radość i dzień. Niech ten promień prowadzi mnie, bo akceptuję to, co jest. Is it my way? Tak, jestem tu potrzebna. Małe rytuały dnia, kawa, świt i złota mgła. W nich ukryte są prezenty, które serce czuje szczęście prawdziwe. Każdy uśmiech, każdy znak to mój własny słoneczny trakt. Świat się spieszy, a ja wiem, wdzięczności mieszka życia sens. Promień słońca we mnie gra, jak latarnia w sercu drogę ma. Jestem szczęśliwa, wiem, w moich dłoniach światło, radość i dzień. Niech ten promień prowadzi mnie, bo akceptuję to, co jest. Is it my way? Tak, jestem tu potrzebna. Nie boję się, gdy cisza trwa, to w niej rośnie nowy świat. Każdy oddech to dar nowy, każda chwila niesie słońca moc. Tańczę, gdy dzień przytula noc, bo w tańcu znajdę własną moc. Promień słońca we mnie gra, jak płomień radości drogę da. Moja droga, mój własny śpiew, zrozumiałam siebie, bo we mnie jest cały blask i sens. Niech ten promień prowadzi mnie, bo odnalazłam w sobie taki, gdzie is it my way? Tak, cały świat mi mówi, jesteś tu potrzebna. Jesteś tu potrzebna.